Cześć wszystkim, witam Was serdecznie na kanale Natalia To Ja. E, dzisiaj chciałabym Wam pokazać, e, co się znajduje w LOOKFANTASTIC Box i również chcę Wam pokazać, co zakupiłam przez internet, na Facebooku, e, przez jeden sklep butik tutaj w Anglii. Ale zanim zacznę Wam pokazywać, <clears throat> co akurat mam, chciałabym przeprosić wszystkich. W ostatnim filmiku mój dźwięk był nie za dobry, yy, dlatego że użyłam yy, mikrofonu z tej oto firmy. Yy, nie wiem, czy to jest akurat problem z tym mikrofonem, czy każdy taki mikrofon ma problem, yy, ale ja stwierdzam, nie będę go już używać. Szkoda, bo kupiłam go nówka sztuka. I jeszcze przed pokazem moim, przedstawieniem boksu, chciałabym, żeby każdy z Was mógł wcisnąć przycisk subscribe. Będzie to dla mnie bardzo miła niespodzianka i bardzo będę się cieszyć z tego względu, że będę wiedzieć, że oglądacie i chcecie oglądać dalej. Wiem, że ostatnio mnie długo, długo nie było, ale mam zamiar to zmienić, więc jeżeli zdacie łapkę w górę i zasubskrybujecie, będę wiedzieć, że mam sens robienia tych filmików. Ale powiem Wam, i tak będę robić te filmiki, że jak chcecie, lajka, subscribe, będziecie mieć mnie na bieżąco, a jak nie, to i tak będę Wam robić filmy. Dobra, to zaczynamy LOOKFANTASTIC Box. Jest, nie pokażę Wam adresu. Um, to jest oczywiście LOOKFANTASTIC na październik. Musiałam sobie pomyśleć, który miesiąc jest. E, wiem, że już jest końcówka, ale co mi tam? Otwieramy. Jest żółte pudełko. Hop, hop, hop. W pudełku mamy dodatkowo y, ulotki. O ja cię, podwójnie dali? Podwójnie dali ulotki. Super, nie wiem dla kogo. E, to tak. I tutaj otwieramy nasz, znaczy nasz, mój LOOKFANTASTIC Box. E, jest ładny, żółty. Oczywiście książeczka. Zobaczmy, co jest. Haha. To mamy już. Zobaczmy, co jest i widzimy, co jest. E, powiem Wam, widziałam na kanale styl, e, nie stylizacji, ale um, Hej Łobuzy. Karolina też dostała ten chyba, um, tak, właśnie ten LOOKFANTASTIC Box otwierała też. Tam w jednym filmiku, um, tak o, przy okazji. Bo oni tam vlogi robią, więc... Dobra.
Ładnie pachnie. I taka jest zawartość. Tak jak widzimy, te takie gumeczki, co są teraz bardzo modne. Yy, są chyba tutaj dwie, jak widzę, tak? Dwie. A, dobra. Są dwie gumeczki. Yy, mogę córce zrobić dwie kiteczki. Super, ona uwielbia kitki i ten jest bardzo ładny kolor dla dziecka. Yy, Ritual. Chciałam ostatnio kupić jakieś... Chciałam ostatnio jakieś produkty kupić z tego właśnie, z tej firmy i się bardzo fajnie y, zdziwiłam, kiedy w moim bucie właśnie sprzedają te produkty. Mają więcej stoisk i bardziej luksusowe kosmetyki. I byłam raz i muszę wrócić, bo po wakacjach rzadko chodzę po mieście, wiecie, nie chcę tracić pieniędzy, nie? E, ale tak, trzeba się przejść i kupić te produkty. I to jest Glowing Body Cream. Jest otwarte czy nie jest otwarte? Ładny, ładnie, cytrusowy zapach. Energize Your Soul. No to taki właśnie cytrus. Super. Tu mamy jakiś doktor Botanical. Tu mask turmeric, czyli z kurkumy. Tak. I to jest tak, maseczka, tak? Ktoś mówił, że to do włosów. Nie, to jest na twarz. Dobra. Eee, z takich większych weźmiemy. Taka buteleczka i to jest Cleansing Gel Eco King. Od normalnej do ym, tłustej skóry. No, będę używać, bo się czasami przyda. Tutaj jest witamina E i ekstrakt z y, ogórka. Nie lubię ogórków. Mm. Co my tu mamy? Znów Philip Kingsley Bond Builder. Takie malutkie. Mm, I co to jest? Co to jest? Aqua Water. Hmm. Nie wiem, nie wiem. Poszukamy. Mm, a nie, to nie to. To jest do włosów na końcówki. Split end. Okej. Bardzo dobrze, bo moje końcówki są bardzo zmę- zmęczone, z- zepsute, zniszczone. Ale jaki ładny kolor teraz mam, to już po prostu zostanę z takim kolorem, kochani. E, I tego będę używać, będę testować. Okej, to następne jest Oxygen Gels Laboratories Filorga.
Okej, i co my to mamy? Jakiś krem? Mm. <laughs> Tak, krew, krew. Krem na twarz. Ale z czego? Mm. To na hydration, czyli, czyli jak krem, no ma nawilżyć, jejku, dobra. Okej, tu i takie jedno małe. Więcej nie ma. To jest z Maka trzy D Black Lash. Yy, co to? Czy komuś coś się wrzuciło przypadkiem? Chyba tak. Ja tego tutaj nie mam. Uuu. Czyli to może być, nie wiem, albo tutaj kremik, nie kremik, tylko jak to jest... Ech, not for sale, czyli to wrzucili. Extreme Dimension. Czy to jest na klej? Ktoś przypadł... Nie, czekajcie. O, ja cię, jak ciężko. Mam mini... Mini, chciałam powiedzieć. <laughs> Jakie to duże. <laughs> Widzicie? Tak, większe od tej rączki tutaj. Czyli mam tusz do rzęs, taki malutki, bardzo fajnie. Mogę w końcu do pracy wziąć, bo często jak rano idę do pracy, to nie mam czasu sobie pomalować oczu i muszę swój normalny, wymiarowy tusz do rzęs brać do pracy i się w pracy tam szybko umalować. A to wezmę taki mały, to mi się potem zmieści w torebce. W takiej małej saszetce. Dobry pomysł. Dzięki! <laughs> No, to tak jak mówię. Koniec. Pudełko będzie na coś, może na okulary tym razem. I sprawdzamy, co dostałam tutaj w paczce. Um, to jest z butiku, który dziewczyny prowadzą w Anglii. Mają bardzo fajne ciuszki, mogę powiedzieć. Cena idzie, no, duża na niektóre rzeczy, a nie na, na niektóre mm, mała cena. Można powiedzieć, na angielską cenę. E, I tutaj mamy taką koszulkę, zamówiłam. To jest S K. Hmm. Dobra, zobaczymy jak to ona... A nie, bo mówiła, że się mieści duże rozmiary, tak. E, taka koszulka, ale szeleści. Koszulka ym, piętnaście funtów.
O jest. Ja lubię białe, tam dużo było na przykład czarnych. Uh. Taka koszulka, o. Rozciągliwa, no można powiedzieć. Ale pachnie klejem. Bardzo dużo kleju tutaj zużyli, widać. Wszystko to jest przyklejone. No, klej czuję. Ach. Philip Plank. Luxury from Switzerland. Uuu, jeszcze nie miałam ubrania ze um, Szwajcarii. To jest jedna rzecz. Up, up. Taka trochę nie na jesień, ale fajnie mieć pod kurtką. Albo nawet dzisiaj było na przykład u nas siedemnaście stopni, więc można ubrać koszulkę i nawet skórę, jak się idzie w dzień. I tutaj już większa paczka, bo to jest... To powinien być sweter. Uh, ale zielony. Wow, na, na ekranie inaczej wyglądał. I wy też inaczej wyglądacie. To, to dopiero jest choinka. To jest po prostu taki golf. Tunika. Okej. Taki prosty, długi rękaw. Naprawdę duży ten golf. Zobaczcie. Uhuhu. Pół ręki. Ale ciepły. Czuję. Będzie ciepło. Dobra, kochani. Zobaczycie mój sweterek może na zdjęciu którymś. A dzisiaj nie będę już przymierzać, bo naprawdę późno jest i ja tylko tak szybko zrobiłam ten film, żeby był. W sumie nie żeby był, tylko żebym mogła Wam pokazać ten LOOKFANTASTIC Box, bo mój mąż by sam otworzył, a były momenty, że sam otwierał te pudełka i dlatego nie robiłam filmów, bo już nie było takiej niespodzianki dla mnie. Chociaż też to, że oglądałam u Karo, też za bardzo nie było dla mnie niespodzianką z tym <laughs> i z tym i z tym, ale jednak trochę ją tam słuchałam, trochę nie i ona tylko tak, wiecie, pokazała i do widzenia, bo ona już jest um, długo na YouTube. A ja zaczynam. Dobra, kochani, to ja lecę posprzątać, bo naprawdę mam bałagan. Yy, I zobaczymy się już niedługo, mam nadzieję. Pa!